Piyush, dlaczego ajurweda zaleca picie ciepłej wody rano?
Dziękuję za to pytanie, Julka, bo w internecie jest sporo filmików o tym, kiedy odpowiadam, jak pić wodę, kiedy pić, ile pić, jaką wodę, jakiego naczynia i tak dalej, i tak dalej. Ale dlaczego ciepła woda? Tak, to jest dosyć istotne pytanie. Zacznę od tego, zawsze ciepła woda, nie tylko rano ciepła woda. De facto powinno się pić cały czas ciepłą wodę. Z kilku powodów. Po pierwsze, sami róbcie eksperyment. Weźcie dwie szklanki wody. Do jednej szklanki weźcie normalną wodę z kranu, która jest lekko chłodna, nawet zimna. A drugiej szklanki weźcie wodę ciepłą. I teraz do obu szklanek wsadźcie sobie palec. Zobaczcie, jak się poczuje wasz palec. Tam, gdzie jest zimna woda, wasza skóra się zmarszczy i będziecie czuli dyskomfort. A tam, gdzie jest lekko ciepła, wasz palec będzie normalny, będziecie czuć fajnie, jakby się naczynia krwionośne się rozszerzyły. To samo się dzieje, kiedy my jemy cokolwiek zimnego lub pijemy zimną wodę. Kiedy pijemy ciepłą wodę, to ona wchodząc do naszego przełyku, później do żołądka i później do jelita cienkiego, tak jakby rozluźnia tych mięśni, one się lekko rozszerzają. I to jest nam potrzebne. To jest nam potrzebne, żeby ta woda po pierwsze działa jak spłuczka, a po drugie, żeby to, co moje ciało chce, żeby brało tą wodę. A jak pijemy zimną wodę, to co się robi w środku, tak samo jak na zewnątrz, się wszystko skurczy. Pup. Dlatego zimna woda nie jest dla naszego organizmu dobra. Druga rzecz. Kiedykolwiek, cokolwiek jemy zimne lub pijemy zimną wodę, żeby mój organizm dobrze się czuł, to on i tak musi go rozgrzać do temperatury mojego ciała. A jak on go